Witam serdecznie Państwa. Funt brytyjski może zostać e, specjalnie osłabiony do poziomu czterech złotych przez rząd e, Zjednoczonego Królestwa, przez rząd Wielkiej Brytanii, e, e, przez Anglię, Szkocję, Walię, Irlandię, ze względu na to, że Wielka Brytania prawdopodobnie stała się mało atrakcyjnym krajem, tak jak to się dzieje co jakiś czas w Wielkiej Brytanii. Jeżeli ktoś zna historię Wielkiej Brytanii, to wie, co było w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, Black Friday, czy tam piąty wtorek, prawda, czarny, jak Wielka Brytania musiała usunąć się z foreign exchange, prawda. E, dlaczego miałoby tak się stać? Dlaczego rząd brytyjski miałby specjalnie osłabić funta brytyjskiego do mniej więcej czterech złotych? E, Wszystko przez to, że Wielka Brytania e, wyszła z Unii Europejskiej i chce przetransformować się do, w, w kierunku innej gospodarki. Tak więc um, obniżenie wartości funta, chociażby na chwilowo, sprawi, że bardzo dużo kapitału może będzie chciało przyjść do Wielkiej Brytanii, prawda? Bo jeżeli dzisiaj mamy funta po pięć trzydzieści, czy pięć czterdzieści, czy czasem po sześć, to mało kto chce inwestować w takim kraju, gdy funt kosztuje sześć złotych, na przykład jeżeli w, w, w stosunku do innych walut też funt jest drogi, to mało inwestorów chce inwestować w kraju, w którym waluta jest bardzo, bardzo droga i nie do końca wysoko oprocentowana. Oczywiście to oprocentowanie rośnie teraz w Wielkiej Brytanii, wynosi trzy i pół procent, ale trzymanie pieniędzy w funtach to jest kuriozum, ze względu na to, że inflacja w Wielkiej Brytanii to jedenaście procent w zależności, prawda, od miejsca kraju i produktu, dziesięć do jedenastu procent, pewnie prawdziwa inflacja to piętnaście procent. Chociaż nieruchomości im tanieją bardzo mocno i są y, coraz tańsze, prawda? Ale no, inflacja w Wielkiej Brytanii to dziesięć procent, y, oni mają oprocentowanie y, kont trzy procent, czyli na stu tysiącach w skali roku sto tysięcy, trzymane sto tysięcy funtów na brytyjskim koncie bankowym w skali roku y, traci siedem tysięcy funtów tylko i wyłącznie pod kątem wartości, czyli nawet nie zarabiamy, nie utrzymujemy wartości pieniądza w funcie, a tracimy siedem procent, a szanowni Państwo, funt brytyjski do takich walut jak euro, w zależności od kraju euro, traci nawet siedemnaście procent, tak? Czyli Brytyjczyk na przykład w takiej Łotwie, Litwie, Estonii, czy też w innych krajach, gdzie inflacja wychodzi dziesięć, dwanaście, piętnaście, prawda, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, z roku na rok może kupić o dwadzieścia procent mniej, prawda? Na Litwie, Łotwie i Estonii. Szanowni Państwo, sytuacja jest poważna ze względu na to, że brytyjska gospodarka jakoś musi się przetransformować.
I brytyjscy politycy, angielscy politycy mówią wszem i wobec, że no, no jest jak jest, że transformacja dziesięć lat, piętnaście lat, mówili to przed Brexitem, prawda? No ale jak zrobić transformację? No jeżeli funt jest drogi, no to nie opłaca się w drogo. Ludzie znają tą zasadę, kupujesz tanio, sprzedajesz drogo. Czyli funt brytyjski musiałby być osłabiony o dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści procent, chociażby na chwilę, na pół roku, na, na kilka miesięcy. I taka jest prawda, że funt brytyjski może, jeżeli już funt brytyjski mógł być osłabiony w dwa tysiące ósmym roku do czterech złotych, to w rzeczywistości, w sytuacji, w której, ale oni byli wtedy w Unii Europejskiej i miliony Polaków przyjechało i pracowało w Wielkiej Brytanii i przywiozło bardzo dużo pieniędzy do Wielkiej Brytanii, prawda? Bo Polacy, którzy wyjeżdżali wcześniej do Wielkiej Brytanii, posprzedawali swoje majątki w Polsce i bardzo dużo pracowali, więc ta gospodarka po prostu tanią siłą roboczą była tak napędzana, prawda? Bo my żeśmy jak konie pracowali. Eee, jak konie. Eee, i wtedy to jakoś szło, prawda? Zasiedlaliśmy te pustostany wszystkie, bo to przecież Wielka Brytania była pusta, zanim przyjechaliśmy, była totalnie pusta, jeżeli można powiedzieć, że Wielka Brytania była pusta, eee, bo wiadomo, że jest bardziej pełna na przykład niż Polska nawet piętnaście lat temu, bo Polska, bo, Wiel- bo sama Anglia to jest trzy razy mniejsza niż Polska, ale ma bardzo dużo ludzi, eee, więc per, per, per kilometr jest bardzo dużo. A dzisiaj nie ma tej Unii Europejskiej, prawda? Ludzie nie, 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 nie ma tej wymiany, nie ma tych pracowników, nie ma tych ciężko pracujących Polaków, prawda, którzy chcą dużo pracować po szesnaście, dwanaście, czternaście godzin. Nie ma tego, prawda? Teraz Polacy chcą pracować po osiem godzin jak ludzie, prawda, a, a nie jak kobyły, prawda? Tak więc no, brytyjska gospodarka jakoś będzie musiała się przetransformować. W co oni chcą przetransformować brytyjską gospodarkę? No to w coś chcą przetransformować. Mają swój przecież gigantyczny przemysł, tak? Mają przemysł samochodowy, oni to wszystko mają, prawda? Mają przecież y, przemysł wojskowy, oni to wszystko mają, my tego nie mamy jako Polska. Mają też przemysł, oczywiście, mają też te uniwersytety, no te uniwersytety coraz gorsze, ale gdy funt jest drogi, no to w sumie trzeba za uniwersytet dać dużo, a jak gdy funt jest tani, no to za uniwersytet trzeba dać mniej, prawda? Więc na tym też się zarabia i tak dalej, i tak dalej, tylko że uniwersytety to droga donikąd, ze względu na to, że ludzie przyjeżdżają na te uniwersytety, a potem nie chcą wyjeżdżać, prawda? Tak to wygląda. I wtedy Wielka, w Wielkiej Brytanii jest coraz więcej tych ludzi, a w Wielkiej Brytanii już jest ludzi podobno wystarczająco. Tak mówią. Tak więc funt brytyjski, chcąc, nie chcąc, będzie robił wszystko prawdopodobnie. Tak mówią politycy, że zostanie, chyba że robią po prostu kogoś w ciula, prawda? No, oni nie mówią tego wprost, ale tak mówią i zostanie, szanowni państwo, I funt brytyjski zostanie osłabiony na pewien czas do czterech złotych, jeżeli im się uda, tylko za bardzo nie chcą osłabiać funta brytyjskiego, na przykład podnosząc oprocentowanie do siedmiu procent, tylko w jakiś inny sposób, w jakiś inny sposób chcieliby tego funta osłabić, prawda? No bo to tak fajnie by było, żeby go osłabić, ale nie kosztem kredytobiorców na przykład, prawda? W ten sposób, tak? Bo jeżeli podwyższysz za wysoko oprocentowanie, no to dojedziesz gospodarkę i kredytobiorców, a może tak jakoś by się stało, że po prostu ten funt się zachwalił na chwilę na cztery złote czy trzy osiemdziesiąt i by było załatwione. Ja oczywiście w, w głowach brytyjskich polityków nie siedzę, ale próbujemy po prostu followować pieniądz, co się stanie z pieniądzem, ile będzie pieniądz kosztował, prawda? Bo przecież to jest program o biznesie, o, o, o firmach, o finansach, o walutach, o nieruchomościach, o i, i tak dalej, i tak dalej. Szanowni Państwo, i po, właśnie jeżeli mówimy o kanale, to bardzo dziękuję wszystkim, którzy zasubskrybowali. Tutaj jest dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt subskrypcji. Dziękuję każdemu subskrybentowi i dziękuję te, także tym subskrybentom, który, którzy już są ze mną od ośmiu lat, bo są tutaj subskrybenci oczywiście od ośmiu lat już ze mną, bo ten kanał został odgrzany, ale kanał został założony osiem lat temu. Ja po prostu osiem lat temu zrobiłem kilka filmów, ale nie tą formą się komunikowałem z moimi klientami i z moimi odbiorcami, z moimi słuchaczami, czytelnikami, prawda, w inny sposób, ra- raczej pisemnie. I dziękuję starym subskrybentom i najnowszym subskrybentom. Dziękuję Państwu ślicznie. Dziękuję, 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 dziękuję jeszcze raz, dziękuję, że jesteście ze mną. I oczywiście tych, którzy nie zasubskrybowali jeszcze kanału, bardzo proszę o zasubskrybowanie, to pomoże w rozwoju kanału. Dziękuję ślicznie. Oczywiście można kliknąć także w dzwoneczek notyfikacyjny, dzięki czemu będą otrzymywali Państwo wiadomości o najnowszych produkcjach na Formuła Nieruchomości na YouTubie. Tak więc, Szanowni Państwo, yy, przechodzimy dalej. Yy, sytuacja jest poważna. Sytuacja jest poważna, bo yy, wielu ludzi sobie nie zdaje sprawy z tego, o, czym jest waluta. Że waluta nie jest tylko czymś, co się mm, czymś, czym się kupuje, a waluta jest tak jakby wyznacznikiem gospodarki w dużej części, prawda? I jeżeli wejdziemy, yy, można sobie wejść na knowhow insider kropka com albo na Hot Poland yy, i na Hot Poland na przykład mamy wykresy. Wykresy walut, tutaj sobie można kliknąć. Wykresy walut. Wejdziemy na wykresy walut i w wykresach walut y, można kliknąć, ojej, to nie tu, y, kurs euro, O. I w kursie euro mamy tutaj waluty, e, mamy tutaj waluty, można sobie kliknąć jaką chcemy walutę i możemy kliknąć sobie oczywiście G B P P L N, jeżeli ktoś chce interaktywnie spędzić ten czas. Szanowni Państwo, mówmy e, o Hot Poland i wykresach na hot poland kropka p l. E, swoim uczniom niech korzystają, Szanowni Państwo, z czysto polskiego kapitału e, tworzonego przez Polaków z dziada, pradziada, prapradziada, z ojca, że tak powiem, matki, syna. Polski kapitał niefinansowany z pieniędzy podatnika, niefinansowany ze spółek Skarbu Państwa, Szanowni Państwo, czysta pry-, prywatna inicjatywa, Szanowni Państwo, i niech, i niech to wybrzmi. Zachęcajmy studentów, uczniów do korzystania z hot poland kropka p l. Zachęcajmy nauczycieli, uczniowie niech zachęcają do korzystania z hot poland kropka p l. Zachęcajmy, Szanowni Państwo, z korzystania z polskiego kapitału z dziada, pradziada. Tak więc przechodzę dalej. Kurs funta dzisiaj po pięć dwadzieścia dziewięć, Szanowni Państwo, pięć dwadzieścia dziewięć, złotówka się umacnia. Złotówka się umacnia, mimo to, że oprocentowanie funta brytyjskiego jest bardzo wysokie. Bardzo wysokie. Oczywiście oprocentowanie złotówki też jest bardzo wysokie, ale popatrzmy, co się dzieje. Popatrzmy, co się dzieje. Popatrzmy, co się dzieje, Szanowni Państwo. Popatrzmy, popatrzmy, co się dzieje. E, e, powtarzam e, zasadę, która jest z nami od tysięcy lat. Kupujemy tanio, sprzedajemy drogo. E, Szanowni Państwo, obecnie złotówka jest tańsza, obecnie złotówka to pięć trzydzieści, prawda? W kantorze dostaniemy za sto funtów pięćset dziesięć złotych. Jest to z jednej strony mało, z drugiej strony dużo. Zależy jak to patrzy, zależy jak to patrzy. Ja, średnia, średni kurs funta generalnie to jest pięć złotych ostatnich tam szesnastu do dwudziestu lat, ale w rzeczywistości, jeżeli zaznaczymy, Szanowni Państwo, kurs funta, to proszę zobaczyć. Tutaj w dwa tysiące ósmym roku kurs funta spadł do czterech złotych. Eee, mimo to, że w Polsce było bardzo mało funtów i wtedy dopiero ludzie wyjeżdżali do Wielkiej Brytanii. Masowo Polacy wyjeżdżali do Wielkiej Brytanii, yy, ładowali swoje ma-, ma-, majątki i wyjeżdżali i pracowali po bardzo, bardzo dużo godzin. Oczywiście potem funt wzrósł, prawda? Bo tutaj się nakupowało taniego funta po cztery złote i, i potem, i potem funt spadał, rósł, spadał, rósł. Tylko po to właśnie, żeby na nim zarabiać, żeby zarabiać na brytyjskiej gospodarce. Tak to, szanowni Państwo, działa w tym świecie. Proszę zobaczyć, funt od dwa tysiące piątego roku spadł do polskiego złotego do czterech złotych. Proszę zobaczyć, pięćdziesiąt procent, pięćdziesiąt procent, pięćdziesiąt procent. Funt brytyjski spadł pięćdziesiąt procent do dwa tysiące ósmego roku z siedmiu złotych. Czyli o ile spadł? O trzy złote, szanowni Państwo, o trzy złote.
Potem ten funt sobie wzrastał, szedł do góry, bo, bo to tak działa, jeżeli chodzi o waluty. Wzrasta, idzie do góry, yy, wzrasta, idzie do góry, wzrasta, idzie do góry, prawda? Tak działają waluty. Tak działają waluty. Tak działają waluty, że wzrastają i idą do góry, prawda? Tak działają waluty. Tutaj się kupuje, tu się sprzedaje, tu się kupuje, tu się sprzedaje, tu się kupuje, tu się sprzedaje, tu się kupuje, tu się sprzedaje, na dole się kupuje, u góry się sprzedaje, na dole się kupuje, u góry się sprzedaje, na dole się kupuje, u góry się sprzedaje. Tak robią inwestorzy i tak zarabiają bardzo duże pieniądze, prawda? Bo na tych zwyżkach można zarobić po dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sto procent, tak? Jeżeli te ruchy się powtarza, to się bardzo dużo zarabia. Ja oczywiście nikogo nie namawiam do inwestowania w waluty, kupowania tanio, sprzedawania drogo, a tym bardziej na pewno nie namawiam nikogo do kupowania drogo i sprzedawania tanio, bo wszystko stracicie. Szanowni Państwo, oczywiście nie namawiam nikogo do grania na forex ze względu na to, że dziewięćdziesiąt procent osób traci tam swoje pieniądze, a nawet wszystkie pieniądze, nawet wszystkie swoje oszczędności życia i w ogóle pieniądze traci. Tak więc prze-, przechodząc dalej, yy, co, co się dzieje z brytyjską gospodarką? Z wykresu, z wykresu, z samego wykresu nie da się wyczytać, co się dzieje z brytyjską gospodarką, ale łącząc wykres z wydarzeniami i historii ekonomicznej Wielkiej Brytanii, Polski i świata, no to wiemy, co się dzieje, proszę Państwa. W dwa tysiące piętnastym roku, w dwa tysiące piętnastym roku e, zagłosowano na Brexit. Zagłosowano na Brexit, tak? Cudem funt wzrósł drastycznie, no ale następnie drastycznie spadł. Tak? Następnie drastycznie spadł. Do, po, Brexit, po, po decyzji brexitowej funt, yy, jak już rynki zrozumiały, że naprawdę będzie ten Brexit, to funt drastycznie zaczął spadać. Przepraszam, wezmę łyka kawy. Proszę zobaczyć, ten punkt, w którym zaznaczyłem, funt był po cztery sześćdziesiąt. Przez lata, przez całe lata funt kosztował cztery sześćdziesiąt. Przez całe lata funt kosztował cztery sześćdziesiąt. Ten, ten punkt, w którym zaznaczam, no to tutaj funt jest poniżej cztery pięćdziesiąt. Proszę zobaczyć, funt jest poniżej cztery pięćdziesiąt. Tu jest po cztery, tutaj, tu, tu jest linia czterech złotych. Przez, przez jak długo funt był poniżej czterech złotych, poniżej cztery pięćdziesiąt, a tutaj to cztery sześćdziesiąt, cztery pięćdziesiąt, cztery czterdzieści, cztery trzydzieści, prawda? Tak długo funt był tani. Tak długo funt był tani. Tak długo funt był tani. Eee, ale w Polsce wygrali socjaliści i zaczęli rozdawać pieniądze, roz, zaczęli rozdawać pieniądze, obniżać oprocentowanie, niszczyć małą i średnią przedsiębiorczość i tak dalej. No i złotówka zaczęła się osłabiać.
Yy, teraz narysowałem tutaj tą linię, prawda? Tutaj o. Od dwa tysiące siedemnastego do dwa tysiące dwudziestego yy, złotówka zaczęła się osłabiać i oczywiście yy, przyszedł, yy, przyszło zamykanie gospodarek w dwa tysiące dwudziestym roku, je, jeszcze mocniejsze obniżanie oprocentowania, jeszcze silniejsze niszczenie przed, małych i średnich przedsiębiorców, jeszcze większe rozdawanie pieniędzy, jeszcze większe drukowanie pieniędzy, yy, sytuacja geopolityczna, bla, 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 bla i funt, szanowni państwo, osiągnął yy, kurs yy, sześciu złotych. Oczywiście od razu się załamał, no bo przecież trzeba sprzedać wtedy funta po sześć złotych, no bo jak ktoś kupił funta po cztery pięćdziesiąt i funt jest po sześć, no to sprzedając sto tysięcy funtów e, zarobimy sto pięćdziesiąt tysięcy złotych na czysto, no to jest dużo pieniędzy, prawda? E, I teraz funt się osłabia. No ale funt się osłabia dzięki temu, że mamy wysokie oprocentowanie, dzięki temu, że może nie drukujemy tak pieniędzy i tak dalej. No nie wiemy, jak to będzie dłużej trwało. Pomijając fakty, fakty tego, że wielu ludzi chciałoby zniszczyć polskiego złotego, chciałoby zniszczyć polskiego złotego, żeby wejść do strefy euro i tak dalej, i tak dalej. Pomijając to, Pomijając to, że nie zniszczą polskiego złotego, że będą, będzie odpowiedzialna fiskalna yy, polityka, monetarna polityka i tak dalej, i tak dalej, yy, to wtedy yy, funt bez żadnego problemu, szanowni państwo, nawet nie, nie dzięki obniżaniu przez Brytyjczyków, ale nawet nie są do tego potrzebni Brytyjczycy, złotówka po prostu umocni się do cztery pięćdziesiąt. Bez żadnego problemu. Nie mówię, że na ciągle, ale złotówka sobie w rzeczywistości może powrócić do tego okresu. Popatrzmy, popatrzmy, jakie były najdłuższe okresy. Bo te wielkie wzrosty i te wielkie spadki to jest jedno, ale jaki jest taki najdłuższy okres ostatnich dwudziestu lat? Popatrzmy. To jest taki najdłuższe okresy, prawda? Najdłuższe okresy. To jest To jest coś takiego. Tutaj. Proszę zobaczyć. Tutaj. A to są po prostu spadki. Tu jest wzrost. Tu jest wzrost. No tu jest oczywiście spadek, spadek, spadek. No ale te spadki, te wzrosty równoważą się spadkom, prawda? I właściwie funt bez żadnego problemu mógłby być y, gdzieś właśnie w tym, y, w tym, y, w tym przedziale, ale weźmy pod uwagę, że Wielka Brytania wyszła z Unii Europejskiej. I ona teraz będzie dokonywać transformacji. No bo przecież co? Te się kończą, prawda? Jak, jak to się nazywa? Tax havens, no, raje podatkowe się kończą, tak? Już nie mogą raje podatkowe działać w Europie. Nie można wysysać tego kapitału zarobionego i, i pompować do rajów podatkowych. Nie można już, tak? Więc y, y, londyńska, londyńska, Londyn stracił dwadzieścia lat temu, czy siedemnaście lat temu stracił Pierwszy, pierwsze miejsce jako finansowa stolica świata i w ostatnich miesiącach Paryż przegonił, szanowni państwo, Londyn i Paryż jest większą stolicą finansową aniżeli Londyn. I to jest dopiero początek. Ja Państwa zapewniam, że to jest dopiero początek. Więc tak, ani finansowa stolica świata już nie będą mogli używać tych tax havens, chyba że dla Afrykańczyków i innych reżimów, prawda? Dla Putina już tego nie używają podobno i tak dalej, ale wiadomo, że to, to jest w dużej części magakiki, no, podobno nie używają. No zobaczymy w przyszłości, jak historia pokaże, prawda? No i co? No mają ten przemysł, mają to wszystko, prawda? No mają to, tylko... Tylko jest pytanie, czy się przetransportują, prawda? Czy mają giga, bardzo dużo fabryk, tego wszystkiego. Mają, mają to wszystko. Mają, prawda? Nie muszą pełzać przed Brukselą, przed Niemcami i tak dalej. Mają to wszystko. I jeżeli, jeżeli oni rzeczywiście chcą osłabić funta brytyjskiego, to taka jest prawda, że funt brytyjski, żeby pobudzić, yy, żeby pobudzić wewnętrzny, żeby pobudzić wewnętrzną inicjatywę, to muszą w takim razie i inwestycje, to muszą, jeżeli chcieliby ściągnąć inwestycje, po pierwsze, bo mogliby chcieć, bo tak, bo ludzie z Wielkiej Brytanii wyjeżdżają do rzeczy i, i, i co się by musiało stać? E, musieliby ściągnąć jakieś poważne firmy do Wielkiej Brytanii, a mogliby ściągnąć te poważne firmy do Wielkiej Brytanii, takie, które, wiecie, na przykład wezmą i przeniosą jakąś super swoją fabrykę yy, i na przykład zainwestują w Wielkiej Brytanii, nie wiem, pięćdziesiąt miliardów, tam dwadzieścia miliardów, trzydzieści miliardów, dziesięć miliardów funtów i tak dalej. I, i jak ściągnąć te fabryki? No jeżeli fu-, jeżeli funt kosztuje pięć trzydzieści czy sześć złotych, no to za, w, weźmy na przykład, weźmy na przykład, yy, licząc w złotówkach i wyobraźmy sobie, że złotówka to jest jakaś waluta kraju, yy, który chce sprowadzić biznes do Wielkiej Brytanii. No to jeżeli funt jest po sześć złotych, no to żeby, yy, żeby przenieść swoją fabrykę za miliard funtów, no to muszę wydać sześć miliardów złotych. No to nie przeniosę. No bo moja fabryka na przykład jest warta trzy i pół miliarda złotych i nie jestem w stanie, prawda? I nie jestem w stanie. I nie przeniosę. Nie przeniosę takiej firmy, tak? Ale gdyby funt spadł do trzy pięćdziesiąt, no to jestem w stanie sprzedać tę swoją fabrykę za trzy i pół miliarda złotych, kupić za te trzy i pół miliarda złotych miliard funtów i przenieść tą fabrykę do Wielkiej Brytanii, w której są finalnie lepsze warunki, jeżeli chodzi o podatki, lepsze, yy, lepsze warunki dla w ogóle biznesu są lepsze. Lepsze, tak? Lepsze, bo tam, tam jest lepiej, bo to, co się dzieje w Polsce, przecież w głowie się nie mieści obecnie, tak? No i wtedy, jeżeli ten funt będzie po miliard, jeżeli za miliard funtów zapłacimy tylko trzy i pół miliarda złotych, to z takiej Polski wtedy można usunąć taką fabrykę i ją zainstalować w kraju, w którym przez dziesięć lat wydamy mniej na księgowych, wydamy mniej na debilizmy, na kretynizmy, idiotyzmy, prawda, i tak dalej, i tak dalej. No to wtedy, te, te, no ale, ale po chwili, po chwili funt, jeżeli by takie ruchy nastąpiły, to funt by bardzo szybko po prostu e, zaczął e, nabierać na wartości potem, tak. Tak to by wyglądało. Obecnie, no obecnie ja, ja nie wiem, jaki jest plus inwestowania w Wielkiej Brytanii, bo Wielka Brytania nie może sprzedawać tak jak wcześniej do Unii Europejskiej. No nie może. Ani Unia Europejska nie może do Wielkiej Brytanii. Wielu ludziom po prostu się nie chce robić biznesu z Brytyjczykami, bo ma dodatkowe papierki do robienia i po prostu głowa boli. I to zabiera czas. I tak dalej. Ale tego chcieli Brytyjczycy. Do tego chcieli Brytyjczycy generalnie, prawda? Nie, Brytyjczycy nie chcieli... A, Brytyjczycy chcieli penetrować... No nie, Brytyjczycy chcieli inaczej. No to, to tak, to każdy by chciał. To, to Polska też by wtedy mogła wyjść z Unii. <laughs> Każdy by tak chciał, prawda? Brytyjczycy chcieliby penetrować europejskie rynki, tak? Ale nie chcieliby uczestniczyć w kosztach tych penetrowaniu. Czyli tak, wpuszczamy, wpuszczamy hieny, ale hieny z siebie nic nie dają. Tak? Bo tak to działa, prawda? Yy, dla Polski to było tragiczne na przykład, że tak, do Polski wszedł wielki kapitał yy, i z Polski wyjechało masa ludzi, tak? Ci ludzie mogli wyjeżdżać, bo, bo taka była ustawka, prawda? To, to była bzdura totalna. W Polsce powinni zostać ludzie i nasz kapitał powinien penetrować niemieckie rynki i tak dalej. To nasz kapitał powinien, zrobiło się odwrotnie, dlatego polska gospodarka to takie magakiki w dużej części, no bo jak weszliśmy do Unii, to powinniśmy zrobić inaczej. Powinniśmy zatrzymać te miliony Polaków w Polsce, a nasz kapitał powinien zacząć penetrować rynki. Nie powinniśmy wyganiać Polaków z Polski, tylko Polaków z Polsce powinniśmy trzymać, powinni produkować tanie produkty, bo wtedy było tanio w Polsce, z, z wysokimi, powinno się obniżyć drastycznie wtedy podatki i powinno się drastycznie eksportować i, tak, i zakładać firmy w tych krajach, żeby przynosiły korzyści. No ale zrobiono odwrotnie. Wpuszczono wielki kapitał, który nas wysysa wszystko, a ludzi wygoniono, więc no, sami sobie jesteśmy winni. Tak więc tak to wygląda, jeżeli z funtem. W rzeczywistości funt może zostać obniżony nawet do trzy pięćdziesiąt, prawda? Nawet do trzy pięćdziesiąt, szanowni państwo. Jeżeli, bo jeżeli wtedy wystarczyło y, obniżyć funta do cztery złote, do cztery siedemdziesiąt, do cztery czterdzieści, bo popatrzmy, jak długi okres był potrzebny Wielkiej Brytanii, popatrzmy. W Wielkiej Brytanii ten tutaj okres, jak długi okres wielu lat był potrzebny Wielkiej Brytanii, aby te inwestycje napłynęły, prawda? No raz to jest, szanowni państwo, to jest, to jest yy, od szósty, Można powiedzieć od szóstego do sześciu lat. sześć lat. Ale potem sześć, ale potem znowu był, był tani, był mniej więcej sześć, siedem, osiem lat. Tylko że oni byli wtedy w Unii Europejskiej, mieli dostęp do rynków europejskich, a dzisiaj tego nie mają. Więc i dzisiaj chcą zrobić tranzycję, a oni nie zrobili tranzycji, tylko zrobili y, gospodarkę opartą na bardzo ciężko pracujących ludziach, co oczywiście było dobre y, teoretycznie dla Wielkiej Brytanii, bo ludzie przychodzili, po prostu budowali tą Anglię, po prostu harowali, po prostu każda godzina pracy, no przecież ludzie pracowali, Polacy pracowali po dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, kurczę, osiemnaście godzin, można powiedzieć, tak? No przecież tak było. Przecież tak było, szanowni państwo. A dzisiaj tego nie ma. A dzisiaj Polacy są w Wielkiej Brytanii, ale Polacy nie pracują po szesnaście, Polacy pracują po osiem godzin. Polacy nie chcą pracować po więcej. Po osiem, dziewięć, dziesięć, do widzenia. osiem, dziewięć, dziesięć. Oczywiście samozatrudnieni, ci co mają biznesy, pracują po więcej, jak najbardziej, ale dużo już tak nie pracuje. No ci, którzy w dwa tysiące szóstym, siódmym, ósmym pracowali po dwanaście godzin, dzisiaj lachy wybijają i ten, i pracują po osiem, tak? Bo po co w sumie, tak? No po co się zajeżdżać? I dzisiaj nie ma tej siły roboczej. Nie ma. Nie ma. Nie ma dostępu do rynków europejskich. Czyli nie, a nie dość, że nie ma siły roboczej, to nie ma dostępu do rynków europejskich. I co teraz? I teraz gdzie idzie Wielka Brytania? Gdzie idzie Wielka Brytania?